Uwaga, to jest ten moment. To jest ten moment, w którym albo wygrywamy, albo przegrywamy całą gierkę, więc trzymajcie kciuki. Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj Random Tower od Wojtka. Wasza ulubiona modyfikacja na losowe wieżyczki, które po prostu uwielbiacie. Ja dobrze o tym oczywiście wiem, więc mamy pierwszą jednostkę, zerowy tier, trzymamy kciuki wszyscy oczywiście. Samolocik, powiem, że samolocik na pierwszym planie, nigdy chyba tego jeszcze nie mieliśmy, więc będzie dosyć, dosyć ciekawy. Zobaczymy, jak ta gierka nam oczywiście wyjdzie. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu, czy więcej łapeczek, tym Wojtek może nam bardziej odpuści i nie będzie nam specjalnie stawiał najgorszych, najbardziej skomplikowanych wieżyczek, no bo oczywiście dobrze o tym wiecie, że Wojtek to oczywiście wszystko nam układa. Moi kochani, oczywiście wspierający, dzięki wielkie, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię, wielkie dzięki dla was wszystkich. I taka mała informacja dla was, bo wczoraj, dnia wczorajszego we wtorek, tak, we wtorek, odbył się live, ale odbył się taki troszeczkę wyjątkowy live, bo na Discordzie. Pierwszy live tego typu na Discordzie, w którym właśnie grałem koopa z widzami w baloniki. Dosyć ciekawie było, dosyć sporo osób samo tam się wbiło, około 30 osób tam chyba było maksymalnie na kanale wtedy. Jestem ciekaw, jaki jest w ogóle maks osób na kanale, więc dzisiaj o 20 zapraszam was bardzo serdecznie na Discorda, no 20 plus minus pół godziny, będę na pogadankach, zrobimy sobie znowu tam live'a z wami, czyli koopika. Wszyscy będą mogli oczywiście mówić, tylko że oczywiście tam będzie zachowana, no troszeczkę będzie trzeba zachować tam kulturki, więc mam nadzieję, że wszyscy oczywiście wiedzą, o co chodzi. Nie będzie on nagrywany, będzie to tylko i wyłącznie odbywało się na Discordzie i może to nam wejdzie już w nawyk. Zobaczymy jeszcze. Losowanko, losowanko. 1-1 druid. Powiem szczerze, że teraz nie wiem, co sądzić. On nie jest zły. To nie jest zły druid. On jest nawet, bym powiedział, nawet dobry. To jest nawet dobry druid. Dzięki temu jest w stanie bić naprawdę więcej baloników, bo ma popping 2. Dodatkowo ma jeszcze środkową ścieżkę, która daje mu 8 pocisków, a nie 5. Dosyć ciekawa opcja. Oczywiście nie bije camo, nie bije leadów, więc tutaj nam on oczywiście nie pomoże. Samolocik też tego nie bije, więc myślę, że to jest ten moment, który możemy sobie spokojnie pozwolić na pozbieranie na Benjamina DJ-a, no bo to jest jednostka, która na pewno nam tutaj bardzo mocno pomoże w naszej całej tutaj rozgrywce. No dajcie mi jakąś ninja małpkę, cokolwiek. Chociaż chyba tylko ninja małpka będzie tutaj mogła nam coś poradzić. On też nam nic poradzi, jakby był z tym tierem, to by sobie on faktycznie dał radę. Z tym, co mamy aktualnie, to tak troszeczkę niekoniecznie, niekoniecznie. Postawimy go tutaj w dół.
Oczywiście nie będę nim sterował, bo tu nie chodzi o to. Drugi tier w takim razie. Drugi tier daje nam największe możliwości do wylosowania czegoś, co będzie w stanie bić oczywiście kamo, bo większość na drugim tierze ma już to bicie kamo, więc dobrze. Testujemy teraz, uwaga! Wizard. I niestety brakuje tego jednego. Jedno kliknięcie i byśmy już w tym momencie mogli bić kamo. No niestety, no niestety. Chociaż ogień nie bije kamo. Jeśli nie ma dolnej ścieżki, ono nie bije kamo. Więc kolejna jednostka stawiamy koło naszego maga. Proszę, niech to bije kamo. Dobra, mamy to, mamy to. Dokładnie taki sam. Wojtku, Wojtku, czyżbyś ty teraz tutaj mnie jakoś oglądał? Ale w jaki sposób? Tu nie ma więcej kamer chyba. Czekajcie, muszę się rozejrzeć dokładnie. Nie no, nie ma więcej kamer. No nie ma zdecydowanie. Więc Wojtku, nie wiem, jak to zrobiłeś, skąd wiedziałeś, że teraz to nagrywam, że potrzebuję twojej pomocy właśnie, żeby tutaj bić to kamo, więc bardzo fajnie. Oczywiście ten wizard rozwiązuje nam całą sprawę w tym momencie, więc już wreszcie możemy bić to kamo. Ogień jest bardzo mocny, więc tym bardziej, że ogień bijący kamo jest w ogóle the best. Trzeci tier teraz potrzebujemy, więc postawmy go w tym miejscu koło naszego mortara i cóż to będzie? Oby to było coś dobrego. Druid 023. To jest słaby druid, nie ukrywajmy, to jest słaby druid, przynajmniej jeśli nie masz tutaj wsparcia, oczywiście całej otoczki druidowej, to jest to słaby druid. Nic on nam nie daje za bardzo możliwości, więc potrzebujemy coś innego. Coś innego. Myślę, że postawimy teraz to może koło Benjamina, gdzieś ku samemu końcowi, żeby mieć cokolwiek tam szansy. Może to będzie snajper, to nam pomoże troszeczkę całej tutaj naszej zabawie. Uwaga, stawiamy. Bumerang. Bumerang 0 203. Słabiutki, słabiutki. Nic on nam nie pomoże za bardzo. Trochę szkoda, nie ukrywam. Troszeczkę szkoda. Pierwszy tier jeszcze. Dobra, jest dobrze. Ninja małpka w tym miejscu przynajmniej będzie cokolwiek nam pomagała w przypadku uciekających nam kamo. Ma ona dolną ścieżkę, więc przynajmniej nie będziemy marnowali tutaj pocisków. Jest ona na 1-0-1, więc nie ukrywajmy, to nie jest cud, jaki moglibyśmy tutaj otrzymać, żeby tutaj wygrywać całą gierkę. Dajmy teraz tutaj boosta. Oczywiście mam te kwiatki do używania, ja ciągle o nie zapominam. Ciągle zapominam o używaniu tych kwiatków, ale one są naprawdę bardzo mocne. Postawmy się gdzieś w tym miejscu, dalibyśmy radę? Jest tu miejsce, dobra. Mortar. Kolejny mortar. No niestety, on nie bije kamo. Fajny, bo oczywiście bije on wszystkie baloniki, więc bije i czarne baloniki, i zeberki on będzie mógł bić, bo ma trzeci tier środkowej ścieżki, który właśnie daje taką możliwość. No ale on nie bije kamo. I to jest największy nasz problem, bo ciągle odnośnie kamo mamy tylko i wyłącznie tego jednego wizarda oraz tą ninja małpkę na końcu, co oczywiście, jak dobrze wiecie, to nam nic nie pomaga w naszej całej zabawie, więc w tym miejscu postawmy kolejną jednostkę Heli. Dobry Heli. Ale znowu, rany Julek, czy ja faktycznie w tym odcinku będę miał taki problem z kamo?
To jest kolejna jednostka, która nie widzi kamo. Kolejna jednostka bez bicia kamo, a ja za chwilkę przegram. Za chwilkę przegram. Mord. Bomb shooter, poważnie. Kolejna jednostka bez bicia kamo. Ej, serio, co się dzieje? Nie, pierwszy tier nam nic teraz nie pomaga. Potrzebujemy minimum drugi tier, bo on nam daje zawsze szansę wylosowania wioski. To nie to, to nie to. 2-2-0, dobry oczywiście to jest tier, bo ma tutaj piorun, on jest dobry, nie ukrywajmy, ale on nam nic nie pomaga w naszej tej całej zabawie, więc niestety to nie jest to. I teraz przegrywamy. Więc ja wyjdę, wejdę, bo to nie ma sensu. W tym momencie albo coś wylosujemy, co będzie nam pomagało, albo mamy przegraną, więc czas na troszeczkę losowania. Więc trzymajcie mocno kciuki, stawiamy kolejną jednostkę i to będzie druid. Usuwamy druidów, usuwamy stąd wszystko. Potrzebuję coś wylosować bijącego kamo, bo nie mam szans. Po prostu nie mam żadnych szans, więc kolejna jednostka Spike Factory 031. Dobra, to nie jest zła opcja. Może on nie pomoże nam w przypadku bicia wszystkich po kolei rzeczy, ale przynajmniej w przypadku właśnie kamo on sobie będzie radził, ale kamo pancerza on nie zatrzyma. Co byśmy mogli wylosować, żeby sobie z tym kamo poradzić? Po prostu spróbujmy w tym miejscu. Dobra, ty przynajmniej bijesz kamo i będziesz stunował, więc zawsze coś tam nam pomożesz. Okej, może to nam coś uratuje, tą całą rozgrywkę. Będzie ciężko, bo będzie ciężko, a on usuwa jeszcze kamo. Dobra, on usuwa jeszcze kamo, więc wtedy nasz heli będzie mógł przylecieć i nam troszeczkę pomóc. To jest heli pod trzeci tier, więc bije pancerz, ale nie bije niestety tego naszego nieszczęsnego kamuflażu. No dobra, na razie coś czuję, że to będzie gierka dosyć krótka na niższą rundę, no ale zobaczymy, może to się jakoś uda nam tutaj jeszcze wygrać. I znowu widzicie, znowu jednostka bez kamo. Dobra, czyli jednak Wojtek nie śpi, jednak Wojtek nie śpi, Wojtek pilnuje tej naszej całej rozgrywki i tak troszeczkę na początku dał mi nadziei. Dałeś mi, Wojtek, nadziei, że tutaj mamy to bicie kamo, fajna jednostka, bije kamo pancerz, mega dobra, ale później oczywiście przykręcił śrubę i już nic tego kamo nie bije. Spróbujmy teraz już pozbierać do tego czwartego tieru. Może on nam tą grę troszeczkę uratuje. Uwaga, stawiamy. Czy to będzie małpka wygrywająca? Dobra, nie jest źle. To nie jest oczywiście małpka wygrywająca, przez to, że nie ma speeda. Gdyby miała 0,2, 4, jeszcze byłoby super. Jeszcze byłoby naprawdę super, ale ta wersja małpki daje nam już to, że jesteśmy w stanie bić kamo, bo ona nam to kamo będzie ściągała, więc to już nie jest zła opcja. Nawet bym powiedział, że to jest nawet dobry wybór, że to daje nam troszkę szansy, daje nam możliwość odetchnięcia troszeczkę, żebyśmy faktycznie tutaj mieli szansę przynajmniej na jakąkolwiek wygraną.
Co i tak czy siak będzie dosyć ciężki. Uwierzcie mi, i tak czy siak wygranie do rundy setnej będzie ciężkie. Do setnej, do 80. Wygranie z rundą 63 będzie już dla mnie naprawdę ciężkie. Uwierzcie mi, 63 runda będzie dla mnie naprawdę ciężka. Zresztą widzicie teraz sami. To już nie jest takie hop siup. To już nie jest hop siup. Stawiamy kolejną jednostkę w tym miejscu. Bank. Okej. No bank to jest najlepsza opcja, jaką mógłbym wylosować w tym momencie. Zdecydowanie. Dobra, zmieniam zdanie. No ta jednostka jest dobra. Fajnie, że ją też możemy przenosić, prawda? Więc ja ją od razu przeniosę troszeczkę w inne miejsce, żeby nam ona pomogła. Dobra. I to już jest taka jednostka, która może nam tą gierkę troszeczkę wygrać. Dzięki tej jednostce wreszcie mogę wrócić do gierki i mogę liczyć na to, że faktycznie coś sobie poradzę. I pamiętajcie, to jest tylko trzeci tier. Bo trzeba dobrze trafić. Naprawdę z tymi tierami trzeba dobrze trafić, bo czasem jest naprawdę bardzo, ale to naprawdę bardzo ciężko. Tutaj nie widzimy tego fragmentu, widzimy tylko ten fragment. To jest dosyć słaba lokalizacja, takie mam wrażenie. Przenieśmy się gdzieś, właśnie nie wiem tylko gdzie się tutaj przenieść najlepiej byłoby. To miejsce też nie jest złe, to miejsce też nie jest złe. Powinniśmy widzieć Moaby w tym miejscu, mi się wydaje. Tak, widzimy. Dobra, okej, jest w porządku. Widzimy Moaby już w tym miejscu, więc no to jest takie dosyć w porządku miejsce. Okej, kolejna jednostka 030. Gdyby jeszcze było to bicie leadów, spoko byłoby to. Dobra, widzicie, użyłem od razu skilla, więc one wyszły troszeczkę słabsze. I to nam wystarczyło. To nam wystarczyło. Super. Bardzo fajnie. Postawimy się teraz w tym miejscu. Jednak w tym miejscu się postawimy. Po to, żeby w razie W tepnąć się wyżej, żeby pomóc sobie w przypadku właśnie tych uciekających baloników. I to może być dobre. Od razu damy sobie depozyt, bo wreszcie możemy, bo wyszliśmy i weszliśmy do gry. Więc możemy używać w tym momencie depozytu. Tak, jeśli normalnie losujecie jednostkę, to te postawione jednostki nie wykrywają, że macie punkty knowledge. I wtedy po prostu nie możecie z nich korzystać. Temu też warto czasem po prostu wyjść i wejść do gry, żeby móc sobie to aktywować. Ok, dajemy teraz go wyżej specjalnie. I dobra, daliśmy radę, super.
Zaraz.
Będzie nasz piąty tier. Bardzo liczę, że wylosujemy coś dobrego. Postawimy to specjalnie w tym miejscu, bo to jest takie miejsce akurat idealnie wolne, panowie, więc tutaj będzie coś fajnie mogło wyglądać. I uwaga, uwaga, to jest ten moment. To jest ten moment, w którym albo wygrywamy, albo przegrywamy całą gierkę, więc trzymajcie kciuki i lecimy. Raz, dwa, 8. Dziękuję bardzo. Ja już cię miałem. Ja już cię miałem. Ty nie jesteś dobry. Ty nie jesteś dobrą jednostką. Czemu ja cię wylosowałem? No ale dobrze, dobra.
Nic za to oczywiście nie poradzę, free play, lecimy dalej, bijemy do rundy setnej. Zobaczymy, czy sobie z tym poradzimy. Was zapraszam jeszcze raz, to powtórzę, na Discorda, gdzie będziemy teraz rozgrywali dosyć często koopy. Takie mam przynajmniej wielką nadzieję, że uda mi się to tak ogarnąć, żebyśmy tam mogli zrobić te koopiki. Dobra, mam, świeci się, więc to by nam to jeszcze automatycznie zbierało. Fajne. I nie mamy więcej chyba tych jednostek, tak, nie mamy więcej mortari, mam tylko jednego mortara, którego oczywiście zostawiamy na dole. I postawmy coś jeszcze na górze, powiedzmy tutaj. No dobra, nie jest źle, to nie jest zła jednostka, jak widzicie sami, DDT doszło nam na samą górę. I to nie jest dobre, to nie jest dobre, bo to oznacza tylko jedno, że 95. runda z nami wygrywa, po prostu. 95. runda z nami wygra. To jest chyba bardziej niż pewne, takie mam wrażenie. To jest bardziej niż pewne. Ale zobaczymy. Spajkuś. Spajkuś jest słaby, bo nie bije lidów. I to jest problem. Spajkuś nie bije lidów. Standardowo oczywiście Spajkuś wywalił nas z gierki, więc losujemy coś innego w tym miejscu. Może nawet i dobrze. Nice. Ej, to jest dobre, to jest dobre, tylko że nie tutaj. Ja cię przeniosę tutaj, w to miejsce, żebyś tego kolegę nam zboostował. I może to nas uratuje. Może boostowanie super małpki da nam troszeczkę tutaj wygranej. Oby tak było, oby tak było. Chyba że przeniesienie tego na górę byłoby też spoko wyjściem. To też mogło być chyba ok. Tak mi się teraz wydaje, że jakbym go przeniósł na górę, bo oczywiście na dole się naprawdę nic nie daje, prawda? Więc dajmy go jednak na górę, bo to ma być balony. To będzie nam biło w tym momencie balony bardziej. A no nie ukrywajmy, na Moaby to nam nic nie pomoże, więc w tamtym miejscu będzie to zdecydowanie lepsze. Więc zobaczymy, jak to będzie tam teraz wyglądało tutaj w praktyce. Użyjmy tego, chociaż to chyba nie działa na balony, znaczy na Moaby. Chyba tak. To na Moaby chyba nie działa. Szkoda troszeczkę. No ale dobrze. Trzeci tier. Losujmy dwa razy trzeci tier. No tak słabiutko bym powiedział. Tak, takie słabiutkie to nasze losowanko było. Chociaż ciebie mógłbym przełożyć troszkę w inne miejsce, gdzieś tutaj, w tych okolicach byłoby spoko go mieć. Się nie da, to powiedzmy tutaj. To jest będzie dobre miejsce. Dobra, ciebie ustawiamy na strongi? Nie. Ciebie na first ustawiamy, bo na strongi nam nic nie dasz. Oczywiście wrzucimy ciebie tam na górkę, żebyś miał pełny zasięg pełnej mapy. I to będzie dobre wyjście oczywiście, więc zaraz ciebie tam oczywiście wrzucimy. Tutaj pieniążki nam się jeszcze zbierają, więc zobaczymy. Stawiamy teraz tutaj jakąśkolwiek jednostkę. Niestety pod kasę, troszkę słabo bym powiedział. Teraz tak o, snajper. Snajper leci tutaj, oczywiście tak, żeby nie sięgał jednak na naszego tutaj alchemika, bo on boosta no nie potrzebuje. Gdybym miał czwarty tier, jeszcze bym się skusił, żeby dać mi tego boosta. Na trzecim tierze zdecydowanie niepotrzebny. Mag.
Flame Camo musi być usunięte. Tu jest przeważnie ono usunięte, więc dobra, to nie jest taka zła opcja, ale to chyba już jest przegrana. Tak? Już przegrałem w tym miejscu? Chyba tak. No dobrze. Jak mówiłem, nie przedłużam takich gierek, bo tak czy siak wiedziałem, że przegram w 95. rundzie. Dziękuję wam za oglądanie. Do kolejnego materiału. Na razie. Hej, hej. Pa!